Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
E, dzisiejszy temat e, może tak delikatnie będzie lekką kontynuacją jednej myśli z niedzieli. E, może troszeczkę ją rozwinę. E, będzie to w zasadzie takie może rozważanie troszeczkę e, na temat apostoła Pawła i takich dwóch wydarzeń w jego życiu. Ostatnio e, czytałem Dzieje Apostolskie i tak szczególnie moją uwagę zwróciło, zwróciły właśnie dwa wydarzenia. Pierwsze jest, jest to fragment z szesnastego rozdziału, a drugie w zasadzie zaczyna się od dwudziestego rozdziału aż do końca. To są te chwile, kiedy apostoł Paweł był w więzieniu. Pierwsze, pierwsza historia, może nie będę odczytywał tych fragmentów, bo tego było bardzo dużo, ale tak pokrótce opowiem, co, co tam się wydarzyło. Za pierwszym razem, w pierwszej sytuacji apostoł Paweł był razem z Sylasem i głosili Ewangelię. Głosili Ewangelię i pewna kobieta, pewna osoba szła za nimi i ciągle, ciągle można powiedzieć, że troszeczkę ich męczyła. Miała tak zwanego ducha wieszczego, po prostu mówiła, mówiła to, to, co oni robią, to, co zwiastują. Oni byli tym strasznie umęczeni. I apostoł Paweł wypędził tego ducha z tej kobiety. I chwilę potem za to wydarzenie, za to zdarzenie wylądowali razem z Sylasem w więzieniu. Zostali zakuci w dyby. I co oni zrobili? Zaczęli uwielbiać. Zaczęli uwielbiać i wywyższać Boga, oddawać Mu chwałę. Po pewnym czasie wszystkie drzwi w tym więzieniu się otworzyły. Strażnik, który się obudził, chciał się zabić, ale Paweł powiedział: nie rób tego. I głosił Ewangelię jemu, temu strażnikowi i całemu jego domowi. Następnie został wypuszczony tam przez, e, przez władze, tamtejskie, tamtejsze e, władze. I krótka historia. Praktycznie długo, długo, dużo czasu w tym więzieniu nie spędził. Natomiast druga historia jest znacznie dłuższa. Zajmuje praktycznie osiem, siedem, osiem rozdziałów.
I w tej dłuższej historii Paweł miał możliwość, kiedy został schwytany, miał możliwość stanąć przed Wysoką Radą, przed Żydami. Na jego życie został uknuty spisek przez ponad czterdziestu ludzi, którzy się sprzysięgli, by, by go zabić i nie będą jeść ani pić, dopóki on nie umrze. Apostoł Paweł miał możliwość stanąć przed namiestnikiem Feliksem, u którego też spędził dwa lata w więzieniu. Później stanął przed namiestnikiem Poncjuszem Festusem, królem Agryppą. A kiedy odwołał się do Rzymu, do cesarza, miał płynąć do Rzymu, po drodze rozbił się jego okręt z nim i załogą, innymi więźniami, e, którzy, którzy z nim byli. Wylądowali na Malcie, e, gdzie, gdzie zaraz po, po, po e, ich ocaleniu, wyjściu na ląd, wąż uczepił się jego ręki, jadowity wąż, gdzie tamtejsi ludzie myśleli, że apostoł Paweł za chwilę umrze. Natomiast nic się nie stało. Tam spędzili trzy miesiące i dopiero po tym czasie dotarł do Rzymu. Tak przypuszczam, że to wszystko mogło trwać trzy lata. Bardzo dużo zdarzeń, bardzo dużo wydarzeń. Osobiście dla mnie to jest moja ulubiona historia Pawła i Sylasa, tej krót, tego krótkiego pobytu w więzieniu. Często, często ja ją przytaczam, często jest tutaj przytaczana przez, przez inne osoby w trakcie słowa. Niesamowita historia, niesamowite rozwiązanie, praktycznie natychmiastowe działanie Boże. Paweł wyszedł z więzienia praktycznie na drugi dzień. A tutaj historia, kiedy, kiedy trwało to, przypuszczam, że praktycznie ze trzy lata. I tak zacząłem porównywać te historie i zastanawiać się, co tak naprawdę z tych historii możemy wziąć dla siebie. Za pierwszym razem Paweł po prostu służył. Nie wiedział, co go czeka. Został pojmany do więzienia i myślę, że miał też taką postawę, jaką często czytamy w dziejach apostolskich, taką wręcz wdzięczności może, że może cierpieć dla imienia Jezusa, że, że może, że jest wręcz godzien dostąpienia takich prześladowań.
Za drugim razem, już właśnie od dwudziestego rozdziału, apostoł Paweł mówi sam, i jeszcze jest to potwierdzane przez wielu innych proroków po drodze, że idzie do Jerozolimy i wie, że zostanie tam związany, że, że będzie pojmany i będzie w więzieniu. Ma świadomość tego, co się wydarzy. I można to tak powiedzieć, że za pierwszym razem Paweł nieświadomie szedł do więzienia, za drugim razem wręcz świadomie, bez, bez żadnego jakiegoś ale, bez, bez żadnych wymówek. Za pierwszym razem mamy cudowne uwolnienie z więzienia. Niesamowite działanie Boże, natychmiastowe, a za drugim razem cudowne działanie w więzieniu. Tak jak wspominałem w tej historii, wiele się wydarzyło. Wiele trudnych sytuacji, wiele sytuacji, gdzie mogło się to skończyć tragicznie, śmiercią wielu osób, śmiercią apostoła Pawła, a Bóg go niesamowicie w tym wyratował. I chciałbym tutaj zauważyć, że my często, przynajmniej może ja tak mam, że często e, ja oczekuję takiego Bożego działania w swoim życiu, jak, jak to było za pierwszym razem u apostoła Pawła. Coś się wydarzyło, okej, staram się e, nie tracić ducha, można powiedzieć, uwielbiać Boga i liczę na Bożą reakcję. I liczę na to, że Bóg zareaguje, Bóg rozwiąże jakiś problem, rozwiąże jakąś sytuację. I liczę na taki, taką ekspresowe działanie Boga. Natomiast za drugim razem Bóg pokazuje, że On ma głębsze działanie. Chce zrobić coś więcej. Chce zrobić coś bardziej. Dotrzeć szczególnie do jakichś osób. Chce nas w szczególny sposób poprowadzić po to, aby mógł nas użyć tam, gdzie On chce. By to, gdzie nas prowadzi, abyśmy mieli też świadomość tego, gdzie nas prowadzi. Paweł wiedział, gdzie go Bóg prowadzi. Miał tego świadomość.
I czasem ciężko mi jest się pogodzić z takim, z takim stanem, bo oczekujemy takiego natychmiastowego instant działania Bożego. Zresztą zwłaszcza, e, zwłaszcza moje pokolenie i młodsze, to jesteśmy czegoś takiego nauczeni. Coś się dzieje, no to od razu jakaś reakcja. Coś musi być od razu rozwiązane. A trudniej jest wytrwać, e, wytrwać w tej Bożej woli, kiedy Bóg nie chce czasem nas z tego wyciągać, ale chce cudownie nas przez to przeprowadzić. Podobne historie są opisane w Biblii. To jest, miał Daniel i jego przyjaciele, miał Józef, który był w więzieniu. On ich od tego nie, nie uratował. On ich przez to przeprowadził. Myślę, że kluczem w tych, w tych dwóch historiach jest coś takiego, że myślę, że relacja apostoła Pawła z Bogiem przeszła pewien proces. Ona wręcz dojrzała. On od początku był używany, od początku Bóg go prowadził, ale pojawiła się taka głębia w tej relacji, że on wiedział, że Bóg chce go tam posłać i nie miał nic przeciwko. Wiedział, co, co ma tam robić. Wielokrotnie apostoł Paweł w swoich listach nazywa siebie więźniem Chrystusa. Na przykład w liście do Filemona, pierwszy rozdział, pierwszy werset, dziewiąty werset. Też w liście do Efezjan o tym wspomina. Paweł, więzień Chrystusa. I pojawiło mi się pytanie takie, czy mógłbym tak samo powiedzieć o sobie? Daniel, więzień Chrystusa. Takie to trochę niemodne, niewygodne. O co chodzi z tym więźniem Chrystusa?
Co to znaczy być w ogóle więźniem? Więzień podlega czyjemu, czyjemuś autorytetowi, jakiejś władzy. Czy podlegam, poddaję się pod władzę Jezusa Chrystusa? Czy znam Jego e, wolę względem mnie? Czy nawet to, że znam tą wolę, czy jakby właśnie poddaję się, czyli wykonuję to, o co On mnie prosi? Czy kieruje mną w tej całej sytuacji miłość względem Boga i względem ludzi wokół? Bo to ten przykład więźnia może troszeczkę ma pewne skazy, można powiedzieć, ale w tej sytuacji, w, tej, w tym można powiedzieć biblijnym znaczeniu istotnym elementem jest właśnie miłość. Ja kocham Chrystusa. Chcę Mu służyć. To jest pierwszy powód. Ale też Chrystus miał serce pełne miłości do ludzi. Ja się zastanawiałem niejednokrotnie, jak, jaki musiał mieć wzrok, jaką musiał mieć twarz, jak powoływał uczniów, apostołów, że oni na słowo poszli za nim, kiedy mówił innym, że przebacza im ich grzechy i oni to przyjmowali, jakie on miał serce pełne miłości. To jest ta druga rzecz. Czy mam serce Chrystusowe względem innych ludzi? Czy moja wiara opiera się na ufności? Ufności, że On, <clears throat> że On wie lepiej. Czy właśnie ta wiara jest żywą wiarą, czy tylko wiedzą, jakąś świadomością, że On istnieje? Jeśli tak jest, to teraz właśnie jaki ma to wpływ na moje zachowanie? I jak tak by prześledzić tą dłuższą historię więzienia Pawła, to zastanawiam się, ile osób, można powiedzieć, żeby wytrzymało. Wytrzymało takie próby, takie sytuacje, takie trudne chwile. Ludzie się przeciw niemu buntowali, ludzie go bili, niejednokrotnie szedł z narażeniem życia.
Czy wytrzymałbym takie, taką presję i przez cały czas bym był blisko, blisko Chrystusa? I co ciekawe, Paweł jakby nie szukał ucieczki z więzienia na własną rękę. On jakby chciał wyjść z tego więzienia. To myślę, że to jest wiadome i widać to z, to z historii, ale on nie szukał, on nie uciekał z więzienia na własną rękę. Jakoś po kryjomu, a wtedy, kiedy <clears throat> była ta dłuższa historia tego więzienia, myślę, że miał dużo więcej możliwości, bo był momentami był dużo lepiej traktowany niż inni więźniowie. Miał przydzielonego jednego strażnika i mógł, mógł żyć troszeczkę inaczej niż taki, można powiedzieć, typowy więzień. On czekał na Boże działanie. On szukał Bożego rozwiązania. I co najważniejsze, więzienie nie zatrzymało go przed głoszeniem dobrej nowiny. I teraz powstaje pytanie, czy żyjemy w jakimś więzieniu w naszym życiu? I jakie to jest więzienie? Czy coś nas blokuje, coś nas trzyma, czy może jest to jakiś grzech, czy może e, brak zaufania do Boga, czy może jakiś po prostu nawyk danego życia, czy jednak jestem tym więźniem Chrystusa, tak jak apostoł Paweł, i w pełni, w pełni mu ufam. I mi nic po prostu nie blokuje, jeśli chodzi o Boże działanie, o Boże rzeczy. List Jakuba mówi jeden dwa: poczytujcie to sobie za największą radość, moi bracia, gdy rozmaite próby przechodzicie. Takie więzienie w naszym życiu może być jeszcze po coś jedno. Czy tak naprawdę zastanawiamy się, czemu na przykład Bóg postawił nas w danej sytuacji? Czemu przez coś musimy przejść?
Ja myślę, że jest to po to, by sprawdzić nasze zachowanie. Apostoł Paweł wytrzymał to, te wiele więzów, można powiedzieć. I ufał Bogu cały czas. Mimo może jakiejś słabości, mimo że e, ludzie, chrześcijanie ówcześni chcieli się od niego odciąć, co można też z niektórych listów wywnioskować, że aha, apostoł Paweł siedzi w więzieniu, to, to może nie jest takim dobrym chrześcijaninem. Czy mimo różnych bodźców z zewnątrz, czy własnych myśli, czy nasze pragnienie, nasze dążenie jest zawsze ku Chrystusowi? Czy jest ku Jego woli to dążenie? I czy mamy świadomość, że to może być po to właśnie, to co wspomniałem w niedzielę, by złożyć świadectwo inni, innym, by inni ludzie mogli zobaczyć w nas to, że żyjemy z Jezusem Chrystusem na co dzień, że Jemu ufamy. I na koniec chciałbym przeczytać dwa wersety, takie jeszcze dopełniające ten, tą myśl. Apostoł Paweł też pisze w Galacjan dwa dwadzieścia. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie.
Hallelujah.
I Filipian jeden dwadzieścia jeden. Albowiem dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć zyskiem.
Amen.
Znane fragmenty, wielokrotnie przytaczane. <clears throat> I Chrystus dla mnie jest życie. To w cudzysłowie więzień Chrystusowy to nie jest bycie skutym kajdanami, ale to jest życie. To więzienie Chrystusowe, można powiedzieć, to jest to, że z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Czy mogę powiedzieć właśnie tak, jak za apostołem Pawłem, żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus.
Amen.
Amen.